Oto rekord, który możecie sprawdzić. Najkrótsza wojna w historii trwała zaledwie 38 minut. Wielka Brytania kontra Zanzibar. Tak, krócej niż jeden odcinek waszego ulubionego serialu. Szybkie wyzwanie. Bez googlowania zgadnijcie rok w komentarzach. Odkryję go za 10 sekund. Dajcie lajka, jeśli lubicie małe kawałki historii. Więc oto sceneria. To wyspa Zanzibar u wybrzeży Afryki Wschodniej. Data? 27 sierpnia 1896 roku. Probrytyjski sułtan nagle umiera. Khalid bin Bargasz zajmuje pałac bez zgody Brytyjczyków. To łamie traktat. Wielka Brytania mówi: ustąp do 9:00 rano, bo inaczej. Khalid odmawia i podnosi flagę pałacową. Ustawia kilka zabytkowych armat. 5 nowoczesnych brytyjskich okrętów już czeka w porcie. Teraz zegar zaczyna tykać. 9:02 rano. Królewska marynarka wojenna otwiera ogień. Mury pałacu się kruszą. Drewniane belki płoną. Jacht Glasgow zostaje zatopiony niemal natychmiast. Zespół pałacowy podobno próbuje grać hymn mimo chaosu. Do 9:10 dziedziniec jest zdewastowany. Do 9:20 pałac płonie. Khalid ucieka do niemieckiego konsulatu. Brytyjskie pociski rozrywają maszt flagowy. Kiedy flaga opada, to koniec. O 9:40 działa milkną. 38 minut. Tyle trwała wojna. Straty? Setki po stronie Zanzibaru, jeden brytyjski marynarz ranny. Dlaczego tak szybko? Po pierwsze, technologia, po drugie, geografia, po trzecie, formalności. Co stało się potem? Wielka Brytania instaluje Hamuda bin Mohameda. Zanzibar staje się ściślejszym protektoratem. Nowy sułtan silniej zwalcza handel niewolnikami. Khalid ucieka do niemieckiej Afryki Wschodniej, zostaje schwytany i zesłany. Pytanie do Was, czy 38-minutowa wojna to nadal wojna? Powiedzcie mi, wojna czy nie wojna i dlaczego? Przypnę najlepszą odpowiedź. Ulubiony szczegół. Ultimatum wygasło o 9:00. Pierwszy strzał padł o 9:02. 2 minuty karencji. Biurokracja nigdy nie śpi. Zostawcie, jeśli jesteście ekipą historii morskiej. Podajcie wasz typ na najbardziej jednostronny konflikt. Szybkie podsumowanie. Rekord 38 minut. Kto? Wielka Brytania kontra Zanzibar. Kiedy? 27 sierpnia 1896. Dlaczego? Kryzys sukcesyjny. Naruszenie traktatu. Jak się skończyło? Bombardowanie morskie. Opadająca flaga. Zawieszenie broni. Jeśli wam się podobało, dajcie lajka, subskrybujcie, wyślijcie to spóźnialskiemu znajomemu, bo gdzieś cała wojna skończyła się w krótszym czasie niż jego dojazd do pracy. Do zobaczenia w następnym odcinku.